Janusz Kołodziej, dzisiaj też troszeczkę taki sprawdzian przed drużynowym Pucharem Świata, prawda? Jak się czujecie przed kolejnymi ważnymi zawodami?
Nie wiem, moim zdaniem nie do końca, bo to tak jedziemy u siebie na torze i to są zawody ligowe, Puchar Świata to jest całkowicie inna impreza na innych torach. U siebie wiadomo, jest tak, że spasujesz sobie sprzęt na treningu i później siadasz na gotowe. Natomiast na Puchar Świata musisz jechać i się od nowa dopasowywać. No cóż, no trener na szczęście, znaczy na moje szczęście wybrał mnie na te zawody, zabiera mnie, także mam nadzieję, że nikogo nie zawiodę, będę chciał dobrze pojechać.
Mhm. Ta reprezentacja rzeczywiście ma szansę powalczyć. Znaczy tutaj myślę, że teraz nie powinno być problemów, ale rzeczywiście najwyższy tytuł.
Wydaje mi się, że tak, no co roku przecież zdobywaliśmy, może nie my, ale Polska zdobywała <laughs> najlepsze miejsca. Brakuje co prawda Jarka Hampela, ale wydaje mi się, że tak źle jakoś nie stoimy i mamy mocną czwórkę zawodników.
A tak krótko jeszcze jakbyś podsumował dzisiejsze zawody?
No cóż, no, wygraliśmy te zawody bez większych chyba problemów, chociaż początek wiadomo nie był taki kolorowy, był dość długi i obfitował w różne dziwne sytuacje. Dzisiaj było dużo defektów, trochę upadków. Niektóre biegi były dość ciekawe, no ale skończyło się zdecydowanie na naszą korzyść.
Zacieśnicie współpracę z Martinem Vaculikiem, jeśli chodzi o jego ostatnią dyspozycję, w sensie cała drużyna, jeśli chodzi o ustawienie sprzętu, ale i to, co opowiadał o diecie i ćwiczeniach, marchewkach.
Nie, on sobie wszystko to sam walczył. To jest bardzo dobry zawodnik. Ja mu to kiedyś powiedziałem, nawet w tym roku, bo my już tak znamy się od chyba 2-3 lat i cały czas rozmawiamy o różnych tematach, nie tylko o żużlu. Jesteśmy bliżej jak normalni zawodnicy, jesteśmy jak normalni koledzy, łączy przede wszystkim żużel. No i kiedyś była taka sytuacja, że ja mu powiedziałem, że ty jesteś bardzo dobry, tylko jeszcze o tym nie wiesz, no nie, że masz niesamowity talent, umiejętności, tylko nie do końca w to wierzysz. I moim zdaniem w tym momencie dobrze, że Martin wygrał te zawody, bo pokazał to, na co go stać i teraz to pomoże mu uwierzyć tym bardziej. I to było widać dzisiaj w zawodach. To był no, trochę inny Martin, jak którego znamy, pomimo że stara się zawsze, walczy do ostatnich metrów, to dzisiaj widać było, że był takim pewnym zawodnikiem, że jest pewny siebie, wie co robi i był niesamowicie szybki.
Tworzycie też trochę historię chyba Speedwaya w Tarnowie. Tutaj pierwsza runda spotkań niepokonani, teraz też z potężnym animuszem wchodzicie w drugą. Ten rzeczywiście duch w zespole jest widać zresztą <laughs> obserwując was z boku ogromny, prawda?
No tak, drużyna jest świetna. No nie wiem co, nie ma tutaj w ogóle czego się przyczepić tak naprawdę, jeśli chciałby się nawet coś złego powiedzieć, jest samo tylko dobro.
No cieszę się, że w takiej drużynie uczestniczę, w takiej drużynie jeżdżę i też dziękuję bardzo tym chłopakom, że są jacy są.
Ostatnie pytanie, mimo tego nadmuchanego już trochę balona, bo jednak rzeczywiście oczekiwania rosną, a play-offy rządzą się swoimi prawami. Czujecie tę presję, czy raczej skupiacie się tylko na swojej robocie?
Wiadomo, że po ostatnich niepowodzeniach Tarnowskiej Unii no, oczekuje się dużego sukcesu. No, my totalnie spokojnie do tego podchodzimy, bo jest ten rok, jest kolejny i tak dalej. Także jak nie w tym roku, to kiedy indziej, może w następnym, ale no walczymy ile się da. No, wydaje mi się, że jeśli osiągniemy pierwsze do trzeciego miejsca, to na pewno nie będziemy na straconej pozycji, bo zawsze można to w kolejny rok poprawić, ale no walczymy. My tak naprawdę nie zakładamy, nie mamy żadnego celu. To tak naprawdę kibice czy tam różni ludzie wyznaczają nam te cele. Tak naprawdę my dajemy z siebie, co tylko możemy. Wydaje mi się, że każdy z kolegów by to samo powiedział, że walczy do ostatnich metrów i stara się pojechać jak najlepiej i to już samo wyjdzie, samo życie pokaże.
Dziękujemy.